Pewnie już widziałeś sporo filmów o tym, jak wspaniały jest DJI Mini 3 Pro, bo większość testerów rozpływa się w pochwałach, recytując wszystkie zalety drona. Specyfikacja techniczna oczywiście powala, ale my wzięliśmy go pod naszą jest hyperową sceptyczną lupę i okazało się, że udało nam się znaleźć jednak jakieś wady i to nie tak banalne wady. Oczywiście dron jest mega pod wieloma względami, więc pewnie nazwiecie nas malkontentami, bo musimy dodać swoją łyżkę dziegciu do tej beczki miodu wylewającej się z ekranów naszych laptopów i smartfonów. Chcesz wiedzieć, o co chodzi? Zapraszamy na wnikliwy test Mini 3 Pro. Drona do testów udostępnił sklep Foto Plus. Tam znajdziesz sprzęt do fotografii i wideo. Link do sklepu znajdziesz w opisie. Reklamy krzyczą, że to jest dron praktycznie pozbawiony wad. Mamy tutaj bardzo jasny obiektyw 1.7, do tego nagrywanie 4K w 50 klatkach, czujniki z przodu i z tyłu, bateria pod 30 minut. Nie ma się co dziwić, że niektórzy uważają go za drona marzeń i być może dlatego zaraz po premierze wielu miłośników nowości i wielbicieli Excela pobiegło do sklepów, żeby zakupić to cacko. No ale wiecie, to jest tak jak czasami w małżeństwie. Przed ślubem żona budzi pożądanie, po ślubie budzi do roboty. No i tu też może się okazać, że to, co jest w specyfikacji, nie do końca odpowiada rzeczywistości, ale jak jest, zbadamy to już teraz. Jakie są nasze oczekiwania? Duże jak zwykle, szczególnie przy takiej cenie, która lokuje go bliżej starszego brata Air 2S niż teoretycznych poprzedników, czyli Mini 1 i Mini 2. Chcielibyśmy oczywiście używać go przede wszystkim za granicą, gdzie waga 250 gramów jest przepustką do latania bez formalności w wielu miejscach świata, np. w USA czy w Chinach. Wiecie, wolność latania po 2 latach lockdownów i maseczek to się musi podobać. Odpalasz i lecisz gdzie tylko chcesz. Czyż to nie brzmi pięknie? Ale nie mniej ważny jest obrazek i funkcje. W momencie, w którym najtańszego drona od DJI, czyli model Mini SS, przyzwoitym jak za tę cenę obrazkiem, możemy mieć już za niemal 1/3 ceny dziś testowanego Mini 3, nasze oczekiwania jeszcze rosną. Jak zapewne wiecie, na naszym kanale najbardziej interesują nas funkcje filmowe, więc zacznijmy od rozdzielczości i szczegółowości obrazka. Oczywiście Mini 3 Pro nagrywa filmy w 4K, czyli tak jak to było w poprzedniku Mini 2, ale również w wyższym modelu od DJI, czyli Air 2S. Dodajmy tylko, że Air 2S był dotychczas najlepiej wycenionym modelem od DJI, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. Pod skórą więc czujemy, że w Mini 3 Pro nie może być aż tak różowo. Sprawdźmy więc szczegółowość obrazka na wykresie. I rzeczywiście, Mini 3 Pro niestety nie ma w obrazie tyle szczegółów, co jego starsi bracia Air 2S czy Mavic 2 Pro. Czyli rozdzielczością obrazka testowanemu dziś Mini 3 jest znacznie bliżej do prawie o połowę tańszej dwójki niż podobnie wycenionego Air 2S. Tym ciekawsze jest to porównanie. Czyli nowy sensor, świetne parametry, a nie ma różnicy w porównaniu z poprzednikami? Oczywiście, że różnica jest. Gdy zerkniemy na ujęcia z wszystkich trzech miniaczy, to wyraźnie widać, że Mini 3 Pro znacznie lepiej wygląda od Mini 1, Porównywalnie do Mini 2, gdy jednak powiększymy obraz, trójka deklasuje jedynkę, w szczegółowości jest podobnie do dwójki, ale ogólny look jest lepszy od obydwu poprzedników. Bo obraz to znacznie więcej niż tylko rozdzielczość, ważne są też inne parametry, a to porównamy i przeanalizujemy już za chwilę.
Ci z Was, którzy oglądają nasze filmy częściej, zapewne wiedzą, że kwestia zasięgu jest dla nas bardzo ważna i zawsze czepiamy się w tym temacie wszystkich dronów. W Mini 1 wiecie jak było, słabiutko, nie trzeba nic więcej mówić. Mini 2 było dużo lepiej, oczywiście, ale wciąż nie było rewelacji. Cały czas trzeba było się stresować, czy za chwilę nie stracimy zasięgu i nie włączy się tryb powrotu do domu. A tutaj zobaczcie.
Podczas pierwszych lotów Mini 3 Pro i Aira 2S wydawało mi się, że testowany dziś dron sporo od starszego brata odstaje. Zobaczcie, co powiedziałem na świeżo. Przed momentem latałem w dokładnie takich samych warunkach. No i w momencie, kiedy Air 2S jeszcze sobie dobrze radził, to znaczy już było widać, że ta transmisja jest troszeczkę gorsza, bo obraz zaczął troszeczkę szarpać, ale w tym samym miejscu Mini 3 Pro pokazywał już weak signal, więc nie czułem się aż tak pewnie. Stwierdziliśmy więc, że musimy przetestować zasięg obydwu dronów w naszym miejscu, w którym lataliśmy już wieloma wcześniejszymi maszynami ze stajni DJI. Trasa przelotu jest dość trudna, bo przebiega nad linią trakcyjną PKP, więc zakłócenia są tam naprawdę duże. Zobaczmy, jak radzi sobie Mini 3 Pro. Poleciał na około 500 metrów, zanim zerwał synchronizację obrazu i wyświetlił ostrzeżenie Weak Signal. Teraz starszy brat, czyli Air 2S, czy poleci dalej? Jak widzicie, dobił do prawie 600 metrów. Czyli wychodzi na to, że obydwa latają bardzo podobnie. Na zasięg DJI Air 2S co prawda trochę narzekaliśmy w naszym teście, ale Mini 3 Pro jest dronem bardzo małym i lekkim, a to oznacza, że wyniki zasięgu są bardzo dobre. To jest jeden z ważnych kryteriów tego, czy dron może być nazywany Pro. Podczas pracy musimy być pewni, że każde ujęcie będzie wykonane bez żadnych niespodzianek. Ale w tym samym miejscu lataliśmy już wcześniej Mini 2, oczywiście w trochę innych warunkach i już od początku widać, że połączenie było znacznie mniej stabilne i zrywał synchronizację już znacznie wcześniej niż Mini 3 Pro. Chociaż finalnie doleciał na prawie taką samą odległość. Oczywiście nie jest to badanie naukowe, więc weźcie to pod uwagę, ale wnioski na jego podstawie można jednak wyciągnąć. Teraz jeszcze Mavic 2 Zoom. Zobaczcie, że latał tu bardzo podobnie do testowanego dziś drona. Wynik Mini 3 jest więc jak najbardziej na Pro. Patrząc na tryby Mini 3 Pro, możemy mieć wrażenie, że jest to właściwie starszy brat Air 2S. Mamy tam wszystkie te same tryby. Oczywiście nie ma trybu 5 i 4K, ale jak wykazaliśmy w naszym teście, to 5 i 4K było praktycznie tak szczegółowe jak 4K. U góry możecie zobaczyć dokładnie ten test. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj 4K w 50 klatkach czy Full HD w 120 klatkach. Zaraz sprawdzimy, jak to dokładnie wygląda. Ciekawostką jest, że w sterowniku widzimy, że tryb 4K w 25 klatkach jest oznaczony literami HQ, czyli High Quality, natomiast 50 klatek już nie. Jestem ciekawy, jaka jest rzeczywista różnica w jakości w tych dwóch trybach. To oczywiście za chwilę sprawdzimy, a tymczasem zobaczmy, jak dron radzi sobie w low lightie. Dron ma dość duży sensor 1 do 1,3 cala, czyli jest to aż 76% jednocalowego sensora starszego brata Aira 2S, a we wcześniejszych Mini 1 i 2 mieliśmy 1 do 2,3 cala, czyli tylko 43% jednocalowej matrycy. Zauważmy, że jest to sensor bardzo duży jak na tak małego drona, wszystko wygląda więc rewelacyjnie, przynajmniej na papierze. Co więcej, wielkość pikseli testowanego dziś miniacza jest taka sama jak w Air 2S, a to właśnie wielkość pikseli ma kluczowy wpływ na jakość obrazka. Jest on bowiem tworzony przez światło i cień, a większe piksele mogą pochłonąć tego światła znacznie więcej. No i ma to też kluczowe znaczenie w możliwościach filmowania drona w słabych warunkach oświetleniowych. Co więcej, mamy tu dodatkowo jaśniejszy obiektyw f1.7, podczas gdy w Air 2S, jak i w starszym Mavicu 2 Pro było to f2.8. To naprawdę duża różnica. No i zgodnie z przewidywaniami nasz Mini 3 w low lightie wygląda, no cóż, po prostu rewelacyjnie. Tego bardzo brakowało we wcześniejszych miniaczach. Oczywiście widzimy na obrazku, że obraz jest trochę bardziej programowo przeostrzony niż Air 2S, ale i tak wszystko wygląda bardzo dobrze. Zauważyłem tutaj, że ISO jest jakby bardziej podbite. Na przykład tutaj zwykle lataliśmy z ISO 1600 innymi dronami, a w tym momencie w Mini 3 Pro mam nastawione 800 i wszystko jest bardzo dobrze doświetlone, ekspozycja jest dobrze ustawiona. Duży przetwornik, jaki ma Mini 3 oraz jasny obiektyw, daje nam dodatkową możliwość. Jeśli ustawimy osobę lub obiekt na pierwszym planie dość blisko kamery, tło będzie nieco rozmyte, co możecie kreatywnie wykorzystać do ciekawych ujęć.
Mini 3 Pro jest bardzo lekki, jego waga nie przekracza 249 gramów, czyli naprawdę bardzo mało. W dodatku jest napakowany gadżetami, które jeszcze dekadę temu byłyby świetne jako zabawki dla Jamesa Bonda. Oczywiście tyle różnych funkcji i tyle feature'ów, które tutaj są umieszczone, skutkowały tym, że inżynierowie DJI musieli pójść na jakiś kompromis i właśnie wydaje się, że bateria była takim kompromisem. Jest bardzo lekutka. Na takiej porcji litu wydaje się, że może przelecieć 5 minut, ale jak będzie naprawdę, zobaczcie.
Z naszych testów wynika, że czas lotu to około 20 do 25 minut, w zależności od tego, jak agresywnie latamy i oczywiście od warunków atmosferycznych. Jest to oczywiście mniej niż w Air 2S i to od razu czuć w locie, nawet jeśli nie liczymy każdej sekundy stoperem. Wiemy, że na innych rynkach Mini 3 Pro jest również sprzedawane z trochę większą baterią, waga też wtedy rośnie, ale w zasadzie według europejskich przepisów lotniczych 250 gramów nie jest ważną granicą w wadze drona. Przepisy nie są bardziej liberalne niż wówczas, gdy dron ważyłby na przykład 300 gramów. Szkoda więc, że nie ma opcji do kupienia na przykład większych akumulatorów. Wtedy dron mógłby być dobrą alternatywą dla tych droniarzy, którzy dużo latają zarówno w Europie, wtedy moglibyśmy latać z większą baterią, jak i na przykład w Stanach czy w krajach Azji Wschodniej. Wtedy po prostu zapinamy mniejszą baterię i latamy bez skomplikowanych formalności. Także moi drodzy, przed chwilą latałem zarówno Mini 3 Pro, jak i Air 2S. No i pierwsze takie spostrzeżenia są bardzo, bardzo pozytywne. Dron w powietrzu zachowuje się fenomenalnie, naprawdę nie przesadzam. Jest naprawdę mega precyzyjny. Przede wszystkim to pilotowanie Mini 3 Pro jest znacznie, znacznie lepsze niż dwójki i jedynki. No jedynka wiadomo, nie radziła sobie z tym zbyt dobrze, ale nawet dwójka nie była tak pewna w powietrzu. Nie czułem się nigdy tak pewnie jak teraz z Mini 3. Nie wiem, czy jest to związane z kontrolerem, bo mamy tutaj Smart Controller. Natomiast w Air 2S miałem zwykły sterownik standardowy. To wszystko naprawdę wygląda bardziej pro. Cała awionika jest znacznie bliżej tych droższych modeli. W Mini 3 Pro dodatkowo DJI rozpieszcza nas kątem ustawienia kamery. Możemy teraz filmować z kamerą zwróconą mocno do góry. Co prawda było to już dostępne w Mavicach 2, również w Airach 2 oraz poprzednich miniaczach, ale tutaj zakres jest naprawdę bardzo duży. Jest to funkcja, która może dodać dużo do naszych ujęć i mamy tu znacznie większe możliwości twórcze. Dzięki temu, realizując nowe ujęcia, możemy się wyróżnić w sieci spośród tysięcy innych filmów dronowych.
Zoom to coś, czego brakowało nam od czasu Mavica Zoom i tutaj się pojawia. Zobaczcie, jest pokrętło. Jest to świetna wiadomość, bo co z tego, że oczywiście można sobie dodać efekt typu zoom w montażu, ale zabiera nam to całą frajdę z lotu i możliwości robienia ujęć typu vertigo. Vertigo wiecie, to jest gdy tło oddala się, zresztą zobaczcie sami.
Ci, którzy często oglądają nasze filmy, wiedzą, że zoom, czyli możliwość zmiany ogniskowej, jest dla nas funkcją mega ważną, bo znów dodaje znacznie więcej możliwości kreatywnych, dzięki czemu nasze ujęcia mogą być ciekawsze. W Mini 3 Pro zoom realizowany jest tak jak w Air 2S, czyli cyfrowo. Niestety jakość obrazka znacznie się pogarsza. Ujęcia z zoomem cyfrowym wyglądają znacznie gorzej niż w Air 2S czy Mavicu 2 Zoom i naszym zdaniem nadają się do wykorzystania jedynie amatorskiego.
Ale nie jest to zaskoczenie. Mini 3 jest bardzo mały, a sensor jest sporych rozmiarów, co otwiera przed obiektywem dość duże wymagania. A tu musi być on bardzo lekki i mały, więc inżynierowie DJI musieli iść tu na dość duże kompromisy. Ale niech przemówi wykres. Jak widzicie, twarde dane z wykresu potwierdzają to, co widzieliśmy już na ujęciach. Rozdzielczość zooma w Mini 3 Pro znacznie odbiega od Air 2S. Moi drodzy, Mini 3 Pro, tam piszę Pro, więc w tym momencie jesteśmy, jak widzicie, w Zakopanem i robimy film dla hotelu Radisson. To jest film o tematyce wiosna. No i zobaczymy, czy ten Mini 3 Pro jest rzeczywiście chociaż trochę Pro, czy możemy go rzeczywiście użyć do jakiejś komercji. Zobaczmy. Co ważne, dostaliśmy tutaj 10-bitowy tryb kolorystyczny, co znacznie zwiększa możliwości Mini 3 Pro w korekcji kolorystycznej i w color gradingu, dzięki czemu mamy dużo większe możliwości wykorzystania ujęcia do zastosowań bardziej pro. Nie mamy tu natomiast trybu logarytmicznego, a tryb Cinelike D, który jest również trybem płaskim i bardzo ładnie poszerza nam zakres tonalny, czyli to, co możemy zobaczyć zarówno w cieniach, jak i w światłach, żeby nie było ani przepaleń, ani zbyt głębokich czerni. My, jeśli jest tylko taka opcja, praktycznie zawsze nagrywamy w trybie logarytmicznym, zawsze lepiej mieć więcej informacji w obrazie do późniejszej obróbki, no chyba że chcesz od razu wrzucić ujęcie do social mediów, wtedy lepszym wyborem będzie nagrywanie w trybie po prostu standardowym. Ale przy nagrywaniu materiału do edycji dronem Mini 3 Pro zdecydowanie polecamy Wam tryb Cinelike D, bo na przykład w słoneczny dzień tryb standardowy jest zdecydowanie zbyt kontrastowy. Ale zanim dokładnie ocenimy jakość obrazka, jestem pewny, że sami potraficie zrobić to najlepiej. Zapraszam Was zatem do naszego zwyczajowego quizu, czyli Wybierz swojego drona. Wyświetlimy Wam teraz kilka ujęć nagranych zarówno Mini 3 Pro, jak i RM2S. Weźcie kartkę i długopis i napiszcie, który obrazek z każdej pary bardziej Wam się podoba. Później pokażemy Wam, jakie ujęcia były wykonane poszczególnymi dronami, wtedy będziecie już pewni, który dron jest dla Was.
Wherever you wanna go, you should know I can take you. And if you play your cards right, I'm willing to date you. I'm willing to change you into my boo. And it's true, I ain't never met a girl like you. So what it do? If you want, you can ride with me. If you're lucky, I'ma even let you fly with me. I'm a fly guy sipping on a Mai Tai, riding 50,000 feet off into the skyline.
Zachęcam Was do subskrypcji kanału, koniecznie wciśnijcie też dzwoneczek. U nas zawsze patrzymy na testowane sprzęty trochę z innej perspektywy. Montaż tego odcinka trwał prawie 3 dni. Oczywiście cała przyjemność po naszej stronie, lubimy robić to dla Was, więc tym bardziej zachęcamy do powiedzenia algorytmowi dawaj więcej takich materiałów. Najlepiej i najprościej to zrobić, zostawiając reakcję i komentarz. Dzięki!
Oh, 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 oh. I'm a soldier, I told ya I got you. Tossing up the shaka to the locals and the rosters. Teach you about the haka, then swim through the deep blue sea like the huma huma nuku nuku apua'a.
Teraz już wiecie, z którego drona obrazek bardziej Wam się podoba. Dajcie od razu znać w komentarzu, jakie są Wasze wyniki quizu.
Introduce you to the Cowliers and all the Pipers. Yeah, cause listen, I'ma do it big from the plane to the chopper to the yacht and to the crib. So let me know if you trying to be a part of that. I'm dead serious like a heart attack.
Sterownik, jak to w wersji Pro, naprawdę daje tutaj poczucie Pro. Samo obcowanie z tym sprzętem jest naprawdę dużą przyjemnością. Oczywiście możemy też kupić wersję z tym tańszym sterownikiem, które były w poprzednich modelach, tak jak w Air 2S, Air 2 i w poprzednich miniaczach. To jest około 1000 zł droższe, natomiast sama praca i sama precyzja lotu jest tutaj zupełnie inna. Jeśli ktoś zajmuje się tym troszeczkę bardziej na poważnie, na pewno warto rozważyć to rozwiązanie. No i zdecydowanie nie przypomina on topornych padów do PlayStation 1, raczej zaawansowane sterowniki modelarskie. No i mamy tutaj jeszcze wejście na kartę SD, dzięki której możemy nagrywać zarówno nasze filmy, jak i to wszystko, co dzieje się tutaj na pulpicie. Aby nagrać pulpit, po prostu instalujemy kartę microSD do kontrolera. Rozwiązanie świetne, niestety jakość tych plików wideo jest słaba. Jeśli ktoś z Was wie, jak osiągnąć pełną rozdzielczość bezpośrednio w sterowniku, piszcie w komentarzu. W Mini 3 Pro po raz pierwszy w tak małym dronie pojawiły nam się tu czujniki antyzderzeniowe i to od razu z pompą, zarówno z przodu, jak i z tyłu oraz na spodzie. Co można o nich powiedzieć? Wystarczy chyba tyle, że działają zgodnie z przeznaczeniem. Szczerze Wam powiem, że przy premierze dwójki nie wierzyłem, że da się zmieścić tyle czujników w tak małym dronie, ale przy tej nieniskiej przecież cenie jest to bardzo dobra wiadomość. Ograniczone zaufanie polecane, ale dzięki czujnikom nie straciłem Mavica 2 Zoom podczas lotów nad deszczową dżunglą w Filipinach, gdy podczas powrotu do domu dron szukał drogi na skróty.
Tutaj jesteśmy w bardzo urokliwym miejscu na Gubałówce, ale myślę, że dla Was będzie bardzo ciekawe to, że w tym samym miejscu robiliśmy zdjęcia już z Zoomem, Air2S-em, no i teraz Maviciem Pro 3, więc będzie dla Was fajne porównanie. Zobaczmy.
No i przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli jakości obrazka. Większość testerów na YouTubie jest zachwycona jakością obrazka i rzeczywiście jest on bardzo dobry, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, jak małym urządzeniem jest zrealizowane. Obrazek jest dużo lepszy niż w Mini 1, również zauważalnie lepszy niż Mini 2. Natomiast porównując go z najczęściej używanym przez nas dronem, czyli Air 2S, naszym zdaniem, cóż, obrazek z Aira 2S jest zauważalnie lepszy niż z Mini 3 Pro. Miniacz ma wciąż to programowe przeostrzenie obrazu, które odbiera mu nieco cinematycznego powabu. No i rozdzielczość obrazka jest sporo mniejsza niż Aira 2S, ale najbardziej szkoda, że cyfrowy zoom jest, nazwijmy to dyskusyjnej jakości.
Ale za to w 4K w 50 klatkach wygląda zaskakująco dobrze, a do tego nie ma tu kropa, jak to było w Air 2S, czyli tym razem dron używa całej matrycy w 50 klatkach. Za to duży plus. Czy zatem ujęcia mogą być uznane za pro i użyte do bardziej profesjonalnych realizacji? Do wesel i eventów zdecydowanie. Jesteśmy pewni, że klienci będą zachwyceni, a przy odpowiednim użyciu drona jak najbardziej się sprawdzi. Dla podróżników będzie idealny. Super małe rozmiary i waga, świetny zasięg, niezła bateria, do tego solidny obraz to jeszcze niedawno wydawałoby się niemożliwe do osiągnięcia w tak małym dronie. W każdym razie JestHyper poleca. Dziękujemy sklepowi Foto Plus za udostępnienie drona do testów. Moi drodzy, dziękuję, że byliście z nami. Polecam subskrypcję kanału. Już wkrótce nowe odcinki i nowe testy, a w planach jest Autel i Mavic 3, ale na razie ciii. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.